Dziś sprawa będzie nieco inna niż zwykle. Nie dotyczy tajemniczego zaginięcia ani zagadkowej śmierci. Historia Agnieszki Kotlarskiej-Świątek nie kryje w sobie niewyjaśnionych wątków, choć momentami trudno uwierzyć w to, co się wydarzyło. Cała historia rozegrała się wiele lat temu we Wrocławiu, a jej przebieg pokazuje, jak cienka może być granica między sukcesem a tragedią. Agnieszka Kotlarska-Świątek urodziła się 15 sierpnia 1972 roku we Wrocławiu. Po ukończeniu liceum rozpoczęła studia na Politechnice Wrocławskiej, lecz nigdy ich nie ukończyła. Jej niezwykła uroda sprawiła, że zaczęła karierę w modelingu. Na początku lat 90. zdobyła tytuł Miss Dolnego Śląska, co było pierwszym krokiem do jej dalszych sukcesów. Przełomowym momentem w jej życiu był 19 lipca 1991 roku. Wówczas, jako dziewiętnastolatka, wzięła udział w konkursie Miss Polonia, który odbył się w Operze Leśnej w Sopocie. To właśnie wtedy zdobyła koronę najpiękniejszej Polki. Jednym z elementów nagrody był ciągnik rolniczy Ursus ufundowany przez sponsorów. Jednak prawdziwy przełom miał dopiero nadejść. Konkurs Miss International, który odbywał się w Tokio, stał się dla niej trampoliną do międzynarodowej kariery. 13 października 1991 roku, zaledwie 3 miesiące po triumfie w Polsce, Agnieszka ponownie pokonała konkurentki, zdobywając tytuł Miss International i wyróżnienie w kategorii Miss Photo. Wygrana w prestiżowym konkursie otworzyła przed nią drzwi do świata mody. W 1992 roku podpisała kontrakt z jedną z najbardziej uznanych agencji, Ford, mającą siedziby w Nowym Jorku i Paryżu. Kariera modelki szybko nabrała tempa. Współpracowała z największymi projektantami, takimi jak Ralph Lauren i Calvin Klein. Jej zdjęcia pojawiały się w międzynarodowych edycjach Cosmopolitan i Vogue, a także na okładce polskiego magazynu Twój Styl. W lipcu 1996 roku Agnieszka Kotlarska-Świątek miała zaplanowaną sesję zdjęciową w Paryżu. Miała tam dotrzeć samolotem z Nowego Jorku, jednak w ostatniej chwili nastąpiła zmiana planów. Sesja została przesunięta, a modelka musiała zrezygnować z lotu. Ta decyzja uratowała jej życie. Samolot, którym miała lecieć, rozbił się niedługo po starcie niedaleko wybrzeży Long Island. Zginęli wszyscy pasażerowie i członkowie załogi. Wśród ofiar był również fotograf, z którym Kotlarska miała współpracować. Brzmi jak scenariusz filmu Oszukać przeznaczenie? Z pewnością, tym bardziej, że samolot w tej filmowej historii również miał wylądować w Paryżu. Jednak w rzeczywistości nie było to zwykłe zrządzenie losu. Przeznaczenie nie zamierzało jej oszczędzić.
Wiadomość o katastrofie oraz o tym, że była Miss Polski mogła w niej zginąć, obiegła media. Informacja ta dotarła także do Jerzego Lisiewskiego. Lisiewski był mężczyzną starszym od Agnieszki o 12 lat. Prowadził spokojne, rutynowe życie. Ukończył studia, pracował w banku, mieszkał z rodzicami. Był osobą nieśmiałą i nie miał dużego doświadczenia w kontaktach z kobietami. Jego życie było przewidywalne i monotonne, dopóki nie zobaczył Kotlarskiej. Według niektórych źródeł po raz pierwszy zobaczył ją na pokazie sukien ślubnych i wtedy zakochał się w niej bez pamięci. Agnieszka była wówczas nastolatką, uczennicą liceum, a jej kariera dopiero się rozpoczynała. Fascynacja Lisiewskiego szybko przerodziła się w obsesję. Zaczął śledzić Kotlarską, poświęcając coraz więcej czasu na zbieranie informacji o niej. Choć w tamtych czasach nie używano jeszcze tego określenia, dziś można by powiedzieć, że był jej stalkerem. Dowiedział się, że chodzi do tej samej szkoły, którą on sam kiedyś ukończył. W końcu odważył się do niej zagadać. Spotkał ją w autobusie, gdzie nawiązał rozmowę. Agnieszka, jak zwykle uprzejma, nie odmówiła krótkiej pogawędki. Na zakończenie Lisiewski zaproponował, że odprowadzi ją do domu. Kotlarska zgodziła się, nie wiedząc, że właśnie zdradziła miejsce swojego zamieszkania człowiekowi, który stanie się jej prześladowcą i mordercą. Obsesja Lisiewskiego narastała. Pisał do niej listy, jednak uczucie, które do niej żywił, nigdy nie zostało odwzajemnione. Kotlarska była już wtedy związana z Jarosławem Świątkiem, jednym z organizatorów konkursu Miss Polonia. Para szybko się zaręczyła, a ślub odbył się w Nowym Jorku. Pod koniec 1993 roku małżeństwo zdecydowało się na powrót do Polski. Kupili dom, a rok później na świat przyszła ich córka. Ich życie wydawało się szczęśliwe i spokojne. Do czasu. Gdy Lisiewski dowiedział się o powrocie Agnieszki do kraju, jego obsesja odżyła. Wkrótce ustalił, gdzie mieszka modelka i zaczął ją obserwować. 27 sierpnia 1996 roku postanowił działać. Tego dnia czekał przed domem Kotlarskiej, aż wróci z rodziną. Gdy samochód podjechał pod posesję, Lisiewski podszedł do auta i zażądał rozmowy z Agnieszką. Kobieta nie miała jednak najmniejszej ochoty na konfrontację z natrętnym mężczyzną. Jerzy zdenerwował się wówczas i stał się jeszcze bardziej napastliwy i agresywny. Jarosław postanowił działać. Wysiadł z samochodu i zaczął grozić, że wezwie policję.
W tym momencie zazdrosny Lisiewski rzucił się na Świątka z nożem, zadał mu cios w udo. Agnieszka pospieszyła wtedy na pomoc mężowi. Próbowała obezwładnić napastnika, ale ten był od niej silniejszy. Szaleniec zadał ukochanej 4 ciosy nożem. Trafiły one niestety w narządy wewnętrzne. Jarosławowi udało się ogłuszyć napastnika i przenieść żonę do samochodu, gdzie była bezpieczna. Niestety obrażenia okazały się śmiertelne. Modelka zmarła w drodze do szpitala. Jej mąż miał więcej szczęścia. Zabójca uciekł natomiast z miejsca zdarzenia. W szoku wręczył narzędzie zbrodni kobiecie, na którą natknął się na ulicy. Wkrótce potem zadzwonił na policję i przyznał się do winy. Jeszcze tego samego dnia Lisiewski został aresztowany, a potem skazany przez sąd. Wyrok, jak na taką zbrodnię, był dość łagodny. Mężczyzna spędził w więzieniu 15 lat. Wyszedł na wolność w 2012 roku. To nie był jedyny kryminalny incydent w życiu Jerzego Lisiewskiego. 5 sierpnia 2014 roku, zaledwie 2 lata po wyjściu z więzienia, ponownie dopuścił się brutalnego ataku. Tym razem ofiarą stał się Rom, którego tożsamości nigdy nie udało się ustalić. Do zdarzenia doszło w mieszkaniu Lisiewskiego na wrocławskim Psim Polu. Mężczyzna z koczowiska romskiego włamał się do lokalu w celu rabunkowym. W środku znalazł kilka wartościowych przedmiotów, sprzęt komputerowy, telefon komórkowy. Nie miał jednak pojęcia, że nie jest sam. Właściciel mieszkania, Lisiewski, chwycił za nóż o prawie 30-centymetrowym ostrzu i po cichu podszedł do intruza. Zadał cios z taką siłą, że ostrze przebiło płuco mężczyzny. Mimo poważnej rany rabuś zdołał uciec. Lisiewski próbował go dogonić. Kiedy zauważył przechodnia, kazał mu wezwać policję. Funkcjonariusze szybko pojawili się na miejscu i aresztowali nożownika. Zarzut? Ciężkie uszkodzenie ciała. Sąd Okręgowy we Wrocławiu skazał Lisiewskiego na zaledwie 1,5 roku więzienia. Biorąc pod uwagę jego przeszłość, wyrok ten wydaje się wyjątkowo łagodny. Agnieszka Kotlarska została pochowana 30 sierpnia 1996 roku na cmentarzu przy ulicy Grabiszyńskiej we Wrocławiu. Jej mąż do dziś obawia się o życie swojej córki. Z tego powodu chroni prywatność swojej rodziny. Szczególnie tragiczne jest to, że w chwili zabójstwa Agnieszki jej córka miała zaledwie 2,5 roku. Była naocznym świadkiem śmierci własnej matki. Choć była zbyt mała, by zachować w pamięci to wydarzenie, jego konsekwencje odcisnęły piętno na jej życiu. Dziewczynka, której dzieciństwo miało być pełne miłości i ciepła, dorastała bez matki. Wszystko przez obsesję mordercy. W 2023 roku pojawiły się niepokojące informacje. W jednym z egzemplarzy książki Ballady Morderców Kryminalny Wrocław znaleziono tajemnicze dopiski. Publikacja zawierała reportaż Izy Michalewicz na temat sprawy Kotlarskiej. Notatki, które ktoś dodał do książki, rzucały cień na męża zamordowanej modelki. Co więcej, zawierały szczegóły, które wcześniej nie były publicznie dostępne. Wszystko wskazuje na to, że autorem komentarzy był sam morderca. Nic dziwnego, że bliscy Agnieszki nadal żyją w strachu.